Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, w ostatnim już odcinku z naszej serii Little Nightmares. Słuchajcie, nie, to definitywnie nie tak. E, słuchajcie, pomiędzy tym odcinkiem a e, poprzednim minęło około dla mnie tak z półtorej tygodnia, więc trochę już w Little Nightmares nie grałem. Pamiętam, że szukamy tych figurek. Wiem też, że jesteśmy dosyć blisko zakończenia tego dodatku. Jest to jednocześnie ostatni dodatek do tej gry, więc jesteśmy również bardzo... Okej, zegar. Bardzo blisko do zakończenia całej serii. Ehm, także to zapewne jest finałowy odcinek. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Tak, wydaje mi się, że to o tę figurkę nam chodzi, a tę mamy jakby podmienić. Rozumiecie, o co chodzi? Cyk. I teraz postawiamy, stawiamy tutaj. W ten sposób. Dlatego tamta figurka się nie podnosiła tak jakby, tak jak ta pierwsza, którą postawiłem, ponieważ, e, no właśnie, trzeba było je tutaj podmienić. Nie miałem właściwej. Teraz już mam, więc, więc fajnie. Mogę sprintować z taką figurką, super. Super, super. No jest ten creepy portret tej babki tam na górze, znaczy nad nami w tym momencie. No dobra, jakiś globus z okiem, nie, no to chyba nie jest globus, nie mam pojęcia, co to jest. Nie jest to zbytnio istotne, przynajmniej. Dlaczego on zawsze to robi? Nie przykładaj tego tu, to nie, nie ma, nie ma tu racji bytu, słuchaj. O, widzicie? To jest ta figurka. Okej. Ucichnęła muzyka. Czyżbyśmy mogli wziąć klucz? Czyżbyśmy mogli... Okej, jakieś dzieci sobie biegają. To wygląda jak ja. Okej. Okay. Skieruj latarkę. Dobra, czaję bazę. Okej. Kurczę, czuję się jak wiecie, jak kieruję tę latarkę. Strasznie to jest takie epickie, jak w tych wszystkich serialach o policjantach. <laughs> Oni zawsze tak trzymają latarki przy pistoletach, tak się trochę czuję.
Dobra. Wiem, że tu są gdzieś te dzieciaki. Tu mamy windę. Tutaj są jakieś światła zapalone, jest też safe. Pamiętam, że tu były drzwi, które wymagały właśnie tego klucza. Tak przynajmniej mi się wydaje. Martwi mnie to, że podobizna tych dzieciaków jest tak, że one są tak łudząco podobne do mnie. Okej, a co się stanie, jak tutaj pójdziemy? O, butelka. Po prostu znajdźka. No dobrze. Ciekawe, czy coś dają te liściki. Nie mam pojęcia. Tak samo jak w podstawce, nie wiem, czy... Wiecie, tam szukaliśmy czegoś innego, zapaliliśmy T T. Dobra. Oj, ciężko to zrobić. Muszę przed nimi też trochę tak uciekać, tak jakby. Bardzo ciężko to ogarnąć w ten sposób, że... A, elo. Dobra, tu jestem w dosyć dobrej, do, dogodnej pozycji. Nie wiem, czy de facto mogę pokonać tu wszystkich przeciwników. Czy nie jest ich, wiecie, niekończąca się ilość na swój sposób. Mam wrażenie, jakby trochę tak było, co?
Dobra, no muszę ruszyć tę dźwignię. Coś sobie muszę przysunąć, nie? Chyba że... Nie. Drzwi same nie... No jasne, że to krzesło. <laughs> Znowu miałem ten sam problem. Wcześniej próbowałem je poruszyć, powiem wam. Przed chwilką i nie, nie dałem rady też. Nie wiem. Ten, co miałem ostatnio, odkąd <laughs> zacząłem grać w tę grę. To zawsze mam to taki problem, że czasami nie mogę wejść w interakcję z rzeczami, w który, z którymi wejść w interakcję powinienem móc. I przez to mam wrażenie, że to nie o to chodzi, a potem okazuje się, że to o to chodzi, tylko ja coś nie, mo- nie mogłem kliknąć. Co to? Chyba nie chcę tam spadać. Ostatnio jak spadłem... Plecy. Perfekcyjnie ogarnięte. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Halo, halo. Tu jest jeden. Dobra, dwójka. O kurczę. Ale się scykałem, ale mnie porobił. Dobra. Szkoda, bo będę od początku tego przejścia zaczynał, a dobrze sobie poradziłem na początku. Dobra, szybko tu. Teraz tu dwóch. Dobra, i niewiele brakowało, a jeden by mnie porobił. Teraz po drabinie. Szybciutko do góry. Szybciutka ucieczka, moi drodzy. Hop. Był zapis. Mogę tam wejść, ale czy mogę na przykład... Nie. Nie możemy otworzyć drzwi tak po prostu. Dobra.
Na bank nie wytrzyma ta deska. Ale parkour. Nice, nice. Dobra, będę miał plecy zaraz. Wydział śledczy W jedenaście. Proszę robić stąd zawikę. Nie, serio, tak mi się to kojarzy z W jedenaście. Jak byłem mały, to totalnie maniaczyłem ten serial. Mama mi zawsze mówiła, co ty oglądasz? Uuu. Schody. Figurka? Dobra, coś otworzyłem. Chyba nie do końca jestem w stanie to otworzyć. Dobra, szybciutko. Dobra, to mam w miarę ogarnięte, no oglądałem się seriali za dziecka, to wiecie, ogarniam takie tematy. Oj, oj, to, to trzeba było uciec. To trzeba było przebiec chyba. Wiecie, tak mi się wydaje, za dużo ich było. O kurcze. Znowu utknąłem w tym samym miejscu. I to nie jest miejsce, w którym chciałbym się znaleźć. Chyba teraz. Jazda. Dobra. Ogarnąłem. Ogarnąłem. Spoko, że się udało. Nie wiem jak. <laughs> Tak szczerze to nie wiem, co zrobiłem. Okej, co tu trzeba by zrobić, co? Tego nie wiem. Jakiś fortepian, możemy się... Nic z nim nie zrobimy. Jakaś książka, obrazki. O! O proszę.
Zamigotało światełko. <laughs> To jednak tak nie działa. Okej, dobra, co mi daje, że mogę tu wskoczyć? Aha, dobra. Tak coś czułem, że to światełko nie zamigotało bez powodu. Dobra, bo ja już widzę, widzicie, taktycznie statuetkę już przetransportowałem na drugi koniec pokoju. W razie gdyby czyhało na mnie coś niebezpiecznego. Okej, dobra, wiem gdzie wyszliśmy. To już mamy bardzo blisko. Pytanie, czy faktycznie... Proszę bardzo. Wielki finał, moi drodzy. Trzy statuetki. Chowamy się gdzieś w cieniu. Idziemy, coś się otworzyło. Lustro. Czy to nie jest ten moment, w którym... W którym Six pokonała już te... O kurczę, widać jej ten. Widać jej facjatę. Co jest grane? Dobra, jazda tu. No już rozumiem, czemu za maską schowała twarz. No, tutaj to raczej nic. O nie. Dobra, ona tu jest. Spokojnie, spokojnie. Już maskę założyła.
O! <laughs> Dobra, trochę się cykam, słuchajcie, trochę się cykam. Nie wiem, nie wiem, czego się spodziewać. Nawet nie do końca wiem, co mam zrobić. Bo wygląda, jakbym w istocie to tu miał trafić. Ale z drugiej strony... Drzwi. Pchnę? Nie. O co tu chodzi? Nigdzie nie widzę żadnych, wiecie. O! Co jest grane? Dziabnęła mnie. O kurde, teraz jestem tym stworkiem? O wow. Więc to wszystkie dzieciaki, które...
Bardzo wolno mogę się poruszać, powiem wam. Tego się nie spodziewałem. Okej, tu są ci, co tak jedzą. Nie wiem, pamiętacie ich zapewne z Six. Z naszych przygód Six. Pewnie też pamiętacie, że ta dziewczynka, którą graliśmy wcześniej, zjadła jednego z tych stworków. Mam nadzieję, że to nie byłem ja. Ale być może to byłem ja. Okej. Mogę się tu przecisnąć. Dobra. Nie mogę nic zrobić. Okej. Przyznam, że tego się nie spodziewałem. Moi drodzy, to by było na tyle. Utknęliśmy widocznie na tym statku. Być może już na zawsze w takiej formie. Tego nie wiem. Czekamy na drugą odsłonę Little Nightmares, która swoją premierę ma mieć jeszcze w tym roku, więc na pewno będę ją nagrywał. Także czekajcie, <laughs> ja również czekam. Moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o tę serię. Mam nadzieję, że przyjemnie się spędziło wam <laughs> ze mną czas. Do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach, na kolejnych seriach i materiałach. Trzymajcie się ciepło. Cześć.